Kolejny produkt z serii Chemituna. Wraz z Chemitunem stworzyliśmy produkt do L P G, który ma chronić gniazda zaworowe. Ci, co jeżdżą na L P G, wiedzą o tym, że te luzy trzeba regulować o wiele częściej. Dlaczego? Dlatego, że gaz spala się dłużej, czyli skoro spala się dłużej, to dłużej nagrzewa komorę spalania i mamy krótszy czas na jej wychłodzenie. A jeżeli jest wyższa temperatura w komorze spalania, no to właśnie cierpią gniazda zaworowe, e, zawory, a później drogi koszt regulacji. No to tutaj, słuchajcie, dodatek, który dodajemy bezpośrednio do zbiornika e, gazu, tam gdzie tankujemy. W środku jest taki gwincik, e, jak jest zbiornik pusty. Wkręcamy tą rurkę, ciach, wstrzykujemy całą puszkę, później tankujemy gaz do pełna. Preparat zmiesza się, słuchajcie, z L P G, no i przy procesie spalania będzie tworzył taką osłonę, która będzie chroniła gniazda zaworowe. Także Chemitune, polski produkt. Ja razem z Chemitunem te produkty tworzę, testuję je. Valve Guard L P G dla tych, którzy są zwolennikami L P G. Ja jestem.